Dzień dobry, z tej strony Naterowy. W dzisiejszym odcinku chciałem wam powiedzieć, czemu nie było mnie przez tak dłuższy okres. Spowodowane to było tym, że jak nagrywałem, to było zdalne nauczanie, co mi się bardzo podobało i mi bardzo było dobrze z YouTube'em. A potem przyszło, jak to się nazywa, stacjonarne było i przez to musiałem więcej się uczyć, żeby zdać do następnej klasy. No i zdałem do następnej klasy, z czego się bardzo cieszę. I potem było zakończenie roku. Byłem z moimi przyjaciółmi świętować ten dzień, dlatego w ten dzień też nie było odcinka. A na początek wakacji pojechałem za granicę. I potem jak wróciłem już z zagranicy, to nie było mnie akurat w domu, a nie chciałem nagrywać na przykład, nie chciałem nagrywać jakiego w złych warunkach odcinków, rozumiecie? Więc nie nagrywałem, ale i potem wróciłem do domu, ale chciałem ostatnie dni tych wakacji spędzić z przyjaciółmi, dlatego też nie nagrywałem, ale teraz nagrywam filmik informacyjny, że za 4, no i dlatego tak długo filmów nie było, przez 4 miesiące, więc teraz jest pierwszy odcinek od 4 miesięcy i chciałem wam powiedzieć, że będzie za 4 dni będzie odcinek nowy z nowej gierki. Nie Minecrafta, tylko nowej gierki. Ale w ciągu tych 3-4 dni będą jeszcze kilka gierek. Czy no nie będzie kilka gierek, tylko po prostu Minecraft będzie nagrywany. Tak jak teraz widzicie, takie jak ja gram na przykład w Minecraft TNT Run, albo na przykład Bedwarsy. Zależy, co będę chciał. A jak widzicie teraz na ekranie, bardzo mi wtedy lagowało, ale zaraz mi przestanie. No, widzicie, przestało. No i to jest taki bardziej odcinek informacyjny, co się będzie działo, na moim kanale i jakie będą zmiany. I zmiany będą takie, że na razie Minecraft Extreme nie będzie, bo muszę na początku zebrać przyjaciół, z którymi nagrywałem, z którymi miałem bazę.
A oni na razie się do mnie nie odzywają. Czy odzywają się, tylko że niektórzy nie mają czasu, kiedy grać, więc na razie nie mogę. Więc będę musiał trochę przedłużyć tą serię. I na razie będzie nowa seria z nową grą. I nie, to nie będzie Fall Guys ani inne ze Steama. Bo Fall Guysa to ja bym na mój kanał nie dał. Albo na przykład jakbyście, albo na przykład jakieś inne. Powiedziałem Fall Guys, bo akurat teraz jest nagranie. Bo teraz akurat widzę TNT Run, to jest bardzo podobne do Fall Guysów. Ale nie będzie innych gier niż Minecraft i jeszcze jednej gry, która będzie za 4 dni. No i chciałem was tylko poinformować o tych rzeczach, że Minecraft ten Crafted, nie, Minecraft Extreme jeszcze nie będzie na razie, bo jak powiedziałem, na razie nie mam moi przyjaciele, z którymi nagrywałem, nie mają czasu kiedy grać, więc na razie będzie Minecraft, Bedwarsy oraz ten TNT Run, takie urywki z tych nagrań. Więc też będzie, może nagram Minecraft Survival, tylko muszę się do tego przygotować bardzo, bo Minecraft Survival jak dla mnie nawet by był fajny. Tylko że muszę jeszcze trochę przyjaciół zebrać, żeby nagrać ten Minecraft Survival, bo samemu tak będzie trochę nudno na filmach. Więc będzie Minecraft Survival i może też będzie Minecraft Hardcore, jeśli się da na przykład z ludźmi. Na pewno będą Bedwarsy, urywki z Bedwarsów. A z TNT Runa nie. Z TNT Runa będą takie, no to jak teraz widzicie, takie urywki. Jakbyście mogli zauważyć, czemu mi tak laguje, tego akurat nie wiem, ale bardzo mi wtedy lagowało. Więc tyle chciałem wam dzisiaj na razie powiedzieć. Szykujcie się na jutrzejszy odcinek. A nie, 4 dni to będzie wtorek. Dobrze, to widzimy się jutro w niedzielę o godzinie 15. Elo.